W domu Ojca w niebie. Ufamy, że pracowite, pobożne, szlachetne życie księdza Jerzego przygotowało go wystarczająco, by Boże miłosierdzie dało mu udział w pełnej szczęśliwości zbawienia. A my, Jego nieśmiertelną duszę, Jego wieczność oraz wszystkich, którzy z bólem zostawiają Jego ciało, by tu oczekiwało na zmartwychwstanie, zawierzmy Matce Miłosierdzia. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padowodę. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O, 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 łaskawa, o, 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 litościwa, o, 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 słowodka, Panno Maryjo. Za spokój duszy świętej pamięci księdza kanonika Jerzego, za zmarłych z naszych rodzin, za spoczywających na tym cmentarzu, cmentarzach naszych parafii, za dusze w czystu cierpiące, módlmy się wspólnie. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dobry Jezu, a nasz Panie, Daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jeszcze niech dotknę.
Mhm.
Powiedziałem, spocznij!
Tam trunek leży z tej strony, zamurowany, zamurowany, tam jest trunek z tej strony.
Pochwalony. To jest mój wujek. Z Dun Bolesław.
W dwa tysiące drugim roku zmarł.
Tak, tak, miał osiemdziesiąt dwa. Miał być pochowany w Wiedniu, ale za słaby. Jeszcze ten biskup Skworc chciał, żeby tutaj i tutaj był wujek pochowany. Bo tam miał mieć w Wiedniu, ale przyjechali tam.
Mhm.
Taki był surowy, ja nie wiem, był tak bardzo wysoki. Tak zawsze nas po głowie głaskać, jeszcze musiał patrzeć do niego.
<laughs> Tak, ale
Ale tak, a drugiego mamy wujka w Kopenhadze.
jako, jakoś, żeś, jakoś żeśmy się nie spotkali.
Władysława Zdurka. Którym, z Bolesławem czy z tamtym?
Ani z tym, ani z tym.
Ani z tym, no nie wiem. No bo jak on tamten był czterdzieści lat w Wiedniu, w Kopenhadze, on był redemptorystą.
Może gdzie całkiem przypadkowo.
To dlatego, a wujek Bolek tu.
Mhm, mhm. Tak, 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 tak.
Nie wiem, zrobiliśmy takie coś. To będą obydwaj teraz księdzem.
Tak.
Będziemy się modlić za tego i za tego.
Ale, ale znali się przecież. <laughs>
Oczywiście, przecież o pięćdziesięciolecie tu obchodził kapłaństwo, czy coś tu głosił, bo głosił z nim.
Tak, tak, tak.
I tamten także znali się obydwa. Nawet się lubi.
Zarasta ten cmentarz, zarasta powoli.
Tak, tak. Ale już tak jeszcze tylko środek został. Bardzo.